Krzyk miłosierdzia wobec przewrotności serca, które instrumentalnie traktuje nawet Boga. Krzyk miłosierdzia wobec przewrotności serca, które instrumentalnie traktuje nawet Boga. Krzyk miłosierdzia Bożego wyrażony przez proroka Izajasza. Dlaczego miłosierdzia? Dlatego, że miłosierdzie zakłada dobro i zawsze zakłada prawdę. Dlatego, że uczynkiem miłosierdzia wobec duszy jest napominać grzeszników, ludzi przewrotnych. Napomina, krzyczy, powodowany nieskończonym miłosierdziem swoim Bóg poprzez Izajasza, mieszkańców Jerozolimy, bo są przewrotni, ale ich serca nie różnią się od naszych serc. Choć to wydarzyło się 6 wieków przed Chrystusem, kiedy mieszkańcy Jerozolimy wrócili upokorzeni, oczyszczeni postem, jakim była niewola babilońska, i próbują się odbudować zniszczoną przez Babilończyków świątynię, odbudować swój kraj, odbudować stolicę. Na czym polega przewrotność ich serc jako narodu? Na tym, że z jednej strony te serca, jak słyszeliśmy, każdego dnia szukają Boga. Każdego dnia. Nie tak, że dzisiaj sobie poszedłem na Eucharystię, na adorację, a jutro śpię. Ale każdego dnia, każdego dnia nieprzerwanie szukają Boga. Pragną poznać Boga, pragną bliskości Boga i zachowują się jak naród, który pragnie sprawiedliwości Bożej. A sprawiedliwość Boża to świętość. Pragną świętości, pragną bliskości. I o nią zabiegają każdego dnia, odnosząc do naszego życia zakonnego. Nas Paulinów, nas sióstr zakonnych, każdego dnia brewiarz, każdego dnia Eucharystia, każdego dnia medytacja biblijna, każdego dnia różaniec, każdego dnia czytanie duchowe, każdego dnia adoracja, każdego dnia. A z drugiej strony Nie przeszkadza tym sercom i naszym sercom być zniewolonymi pracą, ubóstwić pracę, traktować pracę bałwochwalczo i to tak być zniewolonym pracą, być w takiej gorączce pracy i posługi, że niszczyć obok brata czy siostrę, współbrata czy współsiostrę, zaciśnięta ze złości dłoń. Na tym polega przewrotność serca. Serce zwrócone ku Bogu, tak Cię pragnę, ale serce odwrócone od tego samego Boga w drugim człowieku, od serca, które jest blisko. I dziwią się i żalą się Panu mieszkańcy Jerozolimy, że to nie działa, że ich modlitwy, ich wierność Bogu, ich post, bo poszczą więcej niż jeden dzień, namnażają posty, nie sprawia, że dzieje się im lepiej, trudno im się odbudować. Trudności finansowe, trudności administracyjne, bo choć mają zgodę na powrót z niewoli babilońskiej, to jednak znajdują się pod okupacją perską. Zmienia się król z Cyrusa na Dariusza, który już nie sprzyja tak mocno im. Trudno się im odbudować, nie ma świątyni, to nie działa. Jakby Bóg im nie błogosławi, a właściwie oni nie przyjmują Bożego błogosławieństwa. Na tym polega ta przewrotność, schizofreniczność, instrumentalne, przedmiotowe traktowanie Boga. Im więcej modlitw, im więcej postu, im więcej innych praktyk ascetycznych, wyrzeczeń, tym ja sobie, Boże, u Ciebie coś wysłużę. Ty mi musisz pobłogosławić, wykorzystać Boga. Przewrotność serca człowieka polega na tym, że próbuje oddzielić sobie przykazanie miłości do Boga od przykazania miłości do człowieka. Gdy tymczasem, jak dobrze wiemy, sprawdzianem autentycznej więzi relacji z Bogiem, miłości do Boga, przyjmowanej od Boga miłości, jest miłość do drugiego człowieka. Oni sobie tak funkcjonowali. To im nie przeszkadzało. Właściwie tak samo zaczynają żyć jak przed niewolą babilońską. Bo przed niewolą babilońską również był potężny ucisk społeczny. Mało tego, nie przeszkadzało im Sprawować kult względem jedynego prawdziwego Boga Jahwe i sprawować kult względem demonów, czyli Baala, Asztarte. Tak przewrotny jest człowiek. Człowiek sobie wszystko usprawiedliwi swojej przewrotnej sprawiedliwości w cudzysłowie. Uzasadni sobie każdy grzech. Tej nie kocham, tego nie kocham, z tym jestem skłócony, z tym jestem skonfliktowany, ale rączki mam złożone. Jeszcze się usprawiedliwię, wybielę, powiem, przecież jestem Boży, przecież każdego dnia się modlę. I co z tego, jak ta modlitwa nie jest przyjmowana? Jak ten post nie jest przyjmowany, bo serce odrzuciło serce. I takim sposobem, idąc za przewrotnością, sami sobie krzywdę robimy, bo odwracamy się od Bożego błogosławieństwa, grzesząc w ten sposób, no i ranimy serce Boga w Jezusie Chrystusie, a przecież dziś pierwszy piątek miesiąca. Straszna przewrotność mojego i twojego serca. Dzień postu, wtedy dzień przebłagania, Jom Kippur, który wszedł na stałe w kalendarz w niewoli babilońskiej w ucisku. 10 dnia Tiszri, miesiąca Tiszri, to pierwszy miesiąc w kalendarzu żydowskim, przełom września i października. Ten dzień przebłagania, zwany również dniem pojednania, miał człowieka pojednać z Bogiem. Jezu, weź moje przewrotne serce, które chce Ciebie wykorzystywać, Ciebie traktować jak dobrą wróżkę, Ciebie traktować, żeby ukryć swoją przewrotność, żeby uzasadnić, nawet tak człowiek potrafi. Potrafi swoją przewrotność uzasadnić Bogiem. Jestem bardzo pobożny. Każdy z nas tak miewa, a niektórzy mają ciągle tak. Zachowanie społeczne, relacyjne, wspólnotowe, bez kija nie podchodź jak do jeża. A z drugiej strony chora mistyka pompowana. To jest droga demoniczna, to jest droga zakłamania. Zatem wpisany w praktyki religijne u mieszkańców Jerozolimy i nas, mieszkańców Jerozolimy Kościoła, ma przemienić serce. Przemienić serce, pojednać z Bogiem. Dlatego naczelnym słowem, naczelną duchowością Wielkiego Postu jest nawrócenie. Nawrócenie, pojednanie z Bogiem. Boże, przemień moje myślenie.
Nawrócenie jako metanoja, znamy to słowo i czasem do znudzenia jest powtarzane, oznacza przemianę myślenia. Grzech zmienia nam myślenie. Jeżeli trwamy w uporczywym grzechu, jeżeli grzeszymy od lat, w głowie obmawiając drugiego, odrzucając drugiego i nic sobie z tego nie robiąc, nawet jest mi z tym dobrze, to ten grzech, a właściwie demony, które stoją za grzechem, zmieniają mi myślenie. To mnie nie boli. Nie widzę nic z tym złego, być w konflikcie, odrzucać siebie, drugiego i kochać Boga. Nic z tym złego nie widzę. Oni nie rozumieją. Dlaczego pościliśmy, a Ty nie wysłuchałeś? Nie pomagasz nam. Dlaczego? Oni nie rozumieją. I przychodzi Bóg ze swoim miłosierdziem i krzyczy na ich grzech, na ich przewrotność. Wysyła proroków, krzyczy, podnosi głos. To jest krzyk miłosierdzia, krzyk prawdy. Upomnienie. To w ogóle nie może być tak. Kto zmieni twoje myślenie? Tylko Bóg przez słowo, tylko Bóg poprzez obcowanie z Nim. Zmień moje myślenie, bo w moim życiu to jest do zgody, to jest zgodliwe, to się nie wyklucza. Kochać Boga i łajać tego samego Boga w drugim człowieku. To samo czynili faryzeusze dzisiejszej Ewangelii, którzy namnażają posty, namnażają praktyki, a w środku siedlisko żmij, nienawiść, pycha. Takie traktowanie Boga, żeby inni traktowali mnie jak Boga, mnie czcili, mnie chwalili, mówili, jaki On jest pobożny, jak On się modli, jak On mówi homilię, jak On adoruje. A jedynie Bóg zna, co tutaj jest. Ja po to przychodzę do Boga, żeby Bóg mnie uwolnił od kłębowiska żmij, które są w moim sercu, w moim umyśle. Przychodzę do Boga, żeby ogień Jego miłości pokonał ogień krytyki, osądu, niekochania we mnie. A umartwiam siebie tylko po to, żeby jeszcze bardziej się zjednoczyć z Nim, to znaczy zrobić Mu miejsce w życiu swoim, w sobie samym, aby mógł działać. Przemień moje serce przewrotne. Przemień serce. Tak łatwo nam uprawiać kult, tak łatwo nam na zewnątrz być religijnymi, kultycznymi, a tak trudno nam się nawrócić, przylgnąć sercem do Boga. Bóg przychodzi w Eucharystii, Jego boskie serce, tętniące płomieniem miłości, które zostało przebite na krzyżu za nas, które umarło za nas na krzyżu. Po co On przychodzi do naszych serc? Aby przemienić nasze serca. I ta metanoja ma się odbywać każdego dnia.
Naprawdę przyczyną grzechu jest brak miłości, brak Boga, bo wobec pokus jesteśmy słabi, bezradni, ale przyczyną grzechu jest pokręcone nasze myślenie. My mamy pokręcone myślenie. Pokręcone w tym wymiarze, na który krzyczy dzisiaj Bóg w swoim słowie pełnym prawdy. Odrzucić drugiego, skrytykować drugiego. Dobrze się mieć w takiej sytuacji i składać ręce ku Bogu. Amen.